Wrażenie, że szkoła Kopernik dała nam wszystkim pstryczka w nos. Zarówno nam radnym, którzy wierzyliśmy w uczciwość i w to, że naprawdę może się te, to głosowanie odbyć poprawnie. Pstryczka w nos dostali wszyscy aktywiści, którzy chcieli coś zrobić w Koninie innego, służącego mieszkańcom. I pstryczka w nos dostały wszystkie inne szkoły, bo zostały wrzucone do jednego worka. Zobaczcie na przykład Państwo na miasteczko ruchu drogowego, które również zdobyło głosy pozwalające na realizację przy S P trzy. I tutaj na przykład w Konińskim Centrum Kultury zagłosowało na ten projekt dwadzieścia pięć osób, przy czym na projekt Kopernika eSport Masters pięćset jeden osób. Więc zobaczcie, jakie to są dysproporcje. I S P trzy również zdobyło dofinansowanie. Ale wiem, że naprawdę ciężką pracą, dlatego że zainwestowali w ulotki, w filmiki. Widzieliście Państwo jakąkolwiek reklamę Kopernika? Bo ja nie. Te dwa tysiące osób, które zostało zachęcone do, ym, do powiedzenia, że tak, że jestem mieszkańcem Konina, pomimo że nie jestem, wyjdą w nasze miasto y, jako osoby, jako absolwenci, którzy będą gdzieś szukać pracy. Ja naprawdę powiem szczerze, panie dyrektorze, że na każde C V będę zwracała uwagę i jeżeli tam się pojawi szkoła Kopernik, zastanowię się dwa razy.
Szkoły to są osoby związane z miastem Konin. Oni się tu uczą i takie y, słowa, które mówią o tym, że trzy razy obejrzę C V, to są słowa wykluczające. My jako szkoła integracyjna, jako placówka oświatowa walczymy z wykluczeniem i ja stanowczo protestuję temu. Połowa uczniów to są mieszkańcy, ponad połowa powiatów ościennych. Wychowawcy koordynowali w formie wycieczek integracyjnych wraz z rodzicami ich uczestnictwo w głosowaniu. Jeżeli ktoś mówi, że nauczyciel sprawdzał obecność, kto jest nauczycielem, to wie, że to jest obowiązek kierownika wycieczki. Każdorazowo w każdym nowym punkcie sprawdzić obecność, bo tu chodzi o bezpieczeństwo. Około siedmiuset uczniów spoza Konina, plus rodzice i pozostałe osoby, jak pan radny Sidor tutaj pięknie wyliczył, to y, mówię o rodzeństwie, często o dziadkach, to jest łącznie około trzy tysiące głosów. Policzmy, ile głosów zostało oddanych w lokalach wyborczych na projekty z Kopernika. Nie trzy tysiące. W tym głosowaniu stacjonarnym.
Był taki plan, bo koordynowaliśmy to, żeby każda grupa poszła do innego lokalu. Chodziło o taką dywersyfikację głosowania, ale nie szli do następnego. I takie zarzuty to naprawdę proszę nie kierować do naszej szkoły. Nagradzanie, bo też takie hasła się pojawiają. Proszę Państwa, wychowujemy społeczeństwo obywatelskie, kształtujemy postawy patriotyczne. Są takie przedmioty jak wychowanie, wiedza o społeczeństwie, jak edukacja obywatelska. Przecież to jest idealny przedmiot, na którym możemy nagradzać takie postawy, ale nie za głosowanie, za akcje wolontaryjne. W tej chwili w szkole dzieje się akcja krwiodawstwa i za chwilę chcę jechać, bo jestem tam potrzebny. Tłum uczniów oddaje dzisiaj krew. Mamy tego nie nagradzać? To są postawy obywatelskie.
Panie dyrektorze, no to jest wszystko świetne, no ale panie dyrektorze, ja wiem, że nauczyciel potrafi długo mówić, tylko problem jest gdzie indziej, problem jest zupełnie gdzie indziej.
Skończę zaraz, panie... I będziecie mieli mnie... Dojdę do tego i będzie...
Szacunek jest w tej sprawie bezapelacyjny, panie dyrektorze, no ale tego nikt nie kwestionuje.
Tak. Panie przewodniczący, za chwilę będziecie mnie z głowy, skończę i wyjdę.
No. No nie o to chodzi, panie dyrektorze.
Posądzanie szkoły o nieetyczne zachowania jest naprawdę krzywdzące.
Szanujmy się nawzajem.
Hejtowanie uczniów, rodziców, głosowanie, no to, to się odbyło tak, jak postawy prospołeczne powinny być realizowane. Dodam, że te obiekty ogólnodostępne są i będą, i to zawsze deklaruję jako dyrektor, że będą dostępne dla mieszkańców. Pytanie moje takie, jak wyglądałoby głosowanie stacjonarne, gdyby nie Kopernik? Po jeden, po jedenaście głosów, po dwadzieścia pięć głosów. Pytanie takie, jak został budżet obywatelski zapromowany, jakie jest zainteresowanie tym budżetem i czy frekwencja w mieście na tym głosowaniu nie byłaby poniżej siedmiu procent?
Panie dyrektorze, zadam proste pytanie. Czy pan nie widzi problemu w tym, co się stało? Proszę mi odpowiedzieć na to proste pytanie. Czy pan nie widzi problemu?
Ze strony szkoły nie, nie, nie widzę.
Proszę prosto odpowiedzieć, czy jest problem, czy nie. No nie ma pan racji, kompletnie nie ma pan racji, bo jest problem.
To pan, to pan przewodniczący tak uważa, ja nie widzę, dlatego
Nie tylko ja, cała Rada tak uważa, panie dyrektorze.
to proszę radę zapytać, czy cała.
Wypowiedzi, jakie były do tej pory, jakie były?
No, nie do końca, nie do końca.
Krytyczne, wszystkie.
I powiem państwu tak, przykro mi, że zamiast wsparcia otrzymuję upomnienia, jestem karcony za to, że troszczę się o szkołę. Nigdy nie przychodzę do prezydenta i nie skamlam o pieniądze. Robimy tak, żeby infrastruktura oświatowa miasta była w jak najlepszym stanie.
Moi Państwo, na koniec wciągnęliście uczniów w tę nieetyczną grę. Jeżeli regulamin jest nieszczelny, to zróbmy z tym porządek.
I o tym mówimy, cały czas mówimy o tym.
Tak, ale dyrektor nie ma mocy sprawczej nad regulaminem.
Zrobimy z tym porządek. Ale niech pan nie mówi, że nic się nie stało, panie dyrektorze, to jest nieuczciwa wypowiedź. Panie dyrektorze, to jak, jak tak można powiedzieć?
Panie prezyd-, panie przewodniczący, pa-, padło takie hasło o podwójnym głosowaniu.
No jak tak można powiedzieć?
To chyba nawet pan prezydent Nowak się wypowiedział, że miał taką informację. Sprawdźcie to. Jeżeli są takie głosy, proszę to sprawdzić. Ale nie mieć pretensji hurtem do szkoły, która jest zorganizowana, jest sprawna organizacyjnie i potrafi sobie radzić w różnych sytuacjach. Wczoraj w szkole, dzisiaj byłem witany z wielkim szacunkiem. I powiem Państwu tak, co mówią uczniowie? Kucharczyk jest Sigma. A co jest Sigma, to już Państwo wiecie. Dziękuję bardzo.
Szkoda, że pan nie odnosił się do naszych wypowiedzi, bo pan nic nie powiedział na temat tej nieprawidłowości. Szkoda, panie dyrektorze. Joachim Sikorski, bardzo proszę.
Proszę pan, żeby pan naprawdę zapisał te pytania. Mogę panu je przekazać zaraz, żeby odpowiedział pan precyzyjnie. Pierwsze pytanie. Czy zostały zorganizowane wycieczki w zespole szkół Kopernik w dzień głosowania w konińskim budżecie obywatelskim i czy te wycieczki były na terenie Konina? Jeżeli tak, to ile odbyło się takich wycieczek? Pytanie drugie. Czy potwierdza pan prawdziwość stwierdzenia? Uczniowie zespołu szkół imienia Kopernika otrzymywali oceny z przedmiotów, nie z zachowania, tylko z przedmiotów w ramach prezentowania proobywatelskiej postawy, co rozumie się jako uczestniczenie w wycieczce szkolnej lub branie udziału w głosowaniu w konińskim budżecie obywatelskim. I ostatnie takie pytanie. Proszę wyobrazić sobie taką rzeczywistość, w której wszystkie szkoły uczestniczą w składaniu wniosków do konińskiego budżetu obywatelskiego. I wszystkie te szkoły mobilizują uczniów za pomocą ocen, innych korzyści, innych profitów, tak jak dostajemy sygnały, że dzieje się to w szkole imienia Kopernika. I czy w takiej rzeczywistości naprawdę szczerze uważa pan, że wygrają obiektywnie najlepsze projekty, czy wygrywa szkoła z największą ilością uczniów? I czy szczerze uważa pan, że w takiej sytuacji szkoła, która ma dwustu uczniów, jest w stanie wygrać ze szkołą, która uczniów ma tysiąc pięćset?
W regulaminie K B O jest napisane, że mieszkańca, przez mieszkańca rozumie się osoby zamieszkujące w Koninie. Znał pan ten zapis? Czy głosowali uczniowie spoza Konina? Czy, czy głosowali uczniowie spoza Konina? Nie musi pan na to pytanie odpowiadać, ja zostawię je. Pa- Panie dyrektorze, nie o to chodzi, to nie, nie w tym temacie. Ja tylko mówię, że mieszkańcem Konina jest osoba, która tu zamieszkuje. Pan dobrze o tym wie, bo pan też nie zamieszkuje w Koninie, więc nie jest pan mieszkańcem Konina. Mieszka pan, no dobrze, to zostawmy pana, tak? Ale wszyscy, którzy zamieszkują poza granicami Konina, nie są mieszkańcami Konina. Regulamin mówi, że mieszkaniec to jest osoba zamieszkująca w Koninie. Jeżeli jakikolwiek uczeń poprzez działanie szkoły, dyrektora, nauczycieli, e, wiedząc, że jest mieszkańcem Kazimierza Biskupiego, o którym mówił radny Jarosław, i innych gmin ościennych, przyjechał tu zagłosować z rodziną na wycieczkę, to znaczy, że naruszył ten regulamin po prostu. Jeżeli mu mówicie, że tak można robić, to to jest nieetyczne, panie dyrektorze. I może pan o, po, podawać wszystkie przykłady realizacji projektów. Tak, one się odbyły. Ja ciągle podkreślam, że pan jest dobrym dyrektorem. Natomiast jeżeli w tym roku przywiózł pan, w cudzysłowie oczywiście mówię, bądź nakłaniał pan w jakikolwiek sposób jakiegokolwiek ucznia spoza Konina, spoza Konina, tylko o nich mówię, do tego, żeby zagłosował w Koninie na K B O, to jest to nieetyczne i proszę to po prostu zapamiętać.
Nie, nie wszystko zrobił pan dobrze. Bo pan jako autorytet, pan Sigma, powiedział uczniom, że kombinowanie jest spoko, że oszukiwanie jest spoko i że najważniejszy jest cel. I nie zrobił pan wszystkiego dobrze, bo w innych szkołach, które również składały wnioski do, do budżetu obywatelskiego, w zupełnie inny sposób namawiano uczniów do tego, żeby szli głosować. Namawiano rodziców, namawiano odbiorców danych wydarzeń, żeby głosowali, ale nikt nie mówił im idźcie głosować, nikt im nie zorganizował wycieczek szkolnych. Pan może nie zwrócił uwagi na to, co sam powiedział w swoim expose. Potwierdził pan, że szkoła zorganizowała wycieczki szkolne po mieście Koninie i potwierdził pan również, cytuję, że były to wycieczki integracyjne i e, nauczyciele, opiekunowie w każdym nowym punkcie, w każdym nowym punkcie mieli obowiązek sprawdzić obecność.
Wycieczki, punkcie wycieczki, nie punkcie głosowania.
W każdym nowym punkcie, przepraszam, ale ja teraz, ja teraz mówię.
Pani używa słów brzydkich, obraźliwych dla szkoły. Dziękuję.
Porządek, bo tutaj pani radna mówi, a ktoś podchodzi do mikrofonu.
Tak, to musi, musi pan podejść za zgodą Rady, tak? Więc takie są tutaj reguły, nie?
Ale to pan powiedział, że mieli obowiązek w każdym nowym punkcie e, sprawdzać obecność. E, przepraszam, to była wycieczka uczniów z Konina, mieszkańców Konina, jak pan twierdził, e, do Konina? Tak? Tak mamy rozumieć, że to była wycieczka do Konina?
No, no bo pytania padają, tak?
To było pytanie retoryczne.
No więc
Ja, ja panu powiem, to było pytanie retoryczne, bo ja nie oczekuję na to pytanie odpowiedzi. E, I nadal, i nadal, e,
to państwo nie oczekują odpowiedzi. Okej. Są to pytania retoryczne.
nie, nie oczekuję na to pytanie odpowiedzi. Bo e, wie pan, gdyby jeszcze, gdyby jeszcze pan nakazał młodzieży milczenie, gdyby pan powiedział cicho, sza, nic nie mówcie, nic nikomu nie powiedzcie, to jest nasza tajemnica. Ale oni chodzili i mówili to wszystkim. I te nauczycielki stojące przed lokalami wyborczymi i nauczyciele, którzy sprawdzali obecność, nie umknęli uwadze ani komisjom, które były w lokalach, w których można było głosować, ani innym głosującym.
Tylko taką informację o tym Elblągu krótką, że z uwagi na stwierdzone nieprawidłowości z przykrością informujemy, że jesteśmy nieważni naszych głosowań w sprawie kierowana została prokuratora ze względu na dobro postępowania do czasu wyjaśnienia
Ani również monitoringowi miejskiemu też to nie umknęło. Więc, szanowny panie dyrektorze, pozwoli sobie pan, że jednak ja nie nazwę pana Sigmą, bo to, czego
Jak to mówiliśmy.
sprawy.
pan uczy młodzież, jest po prostu niewłaściwe.
No ale to, to, to nie wiem, to nie wiadomo co, nie wiadomo jaki. To nie jest precedens.
Nikt z radnych nie spodziewał się, że w tym roku dojdzie do sytuacji z głosowaniem nieprawidłowym. Tego nikt się nie spodziewał. Tego nikt się nie spodziewał i, i, i tą, tą, tą sprawę nie można tak zostawić po prostu.
I, I to jest temat do dyskusji.
I
Miejscem zamieszkania osoby fizycznej jest miejscowość, w której osoba ta przebywa z zamiarem stałego pobytu. Kropka. Miejscowość, nie konkretny adres, miejmy to na uwadze, tylko miejscowość. A zatem jeżeli osoba nie zamieszkuje na terenie miasta Konina, to Konin nie jest jego mieszkańcem. Natomiast y, od razu tak.
Szkoła nie jest miejscem stałego pobytu przecież.
E, a i jego wola tutaj jakby nie ma żadnego znaczenia.
Projekty były fantastyczne, wszystkie. Każda mieszkanka i każdy mieszkaniec złożył fantastyczny projekt. My oceniamy sposób, w jaki zostało przeprowadzone głosowanie, a w zasadzie jak została zakłamana rzeczywistość. I nikt z nas nie mówił o tym, że złe, niemoralne, niewłaściwe jest namawianie do głosowania. Wręcz przeciwnie. Namawianie do głosowania jest istotą promocji projektów do K B O. Natomiast namawianie do składania fałszywych oświadczeń o zamieszkaniu jest absolutnie naganne. Namawianie do tego, żeby głosować w wielu lokalach wyborczych, również jest absolutnie naganne. I co więcej, pan dyrektor, jeszcze jedną rzecz powiem. Powiedział taką, takie zdanie, że gdyby nie Kopernik, to nie byłoby tyle głosów w K B O. A ja śmiem twierdzić, że gdyby nie praktyki Kopernika, które mieliśmy nadzieję, że się skończą, Nie byłoby tak wielu osób, mieszkanek i mieszkańców Konina, którzy postanowili zbojkotować koniński budżet obywatelski.
Ja uważam, że pan dyrektor skorzystał na maksa z systemu, który został stworzony, a jeżeli nam się to nie podoba, to po prostu ten system zmieńmy. Kopernik będzie pewnie dalej wygrywał, znajdzie jakiś sposób, więc niech się wszyscy inni, jak to się mówi, ogarną, też spróbują wygrać, aczkolwiek trudno jest wygrać z jedną z największych szkół. I podkreślę, że, że jednostki jednak miejskie i szkoły no raczej nie powinny w tym K B O uczestniczyć.
Nie kwestionujemy w żaden sposób dokonań szkoły. Znakomity dyrektor, nie mam co do tego wątpliwości. Ale nie zgodzę się z poglądem, że nic się nie stało. Bo, to, bo się stało wiele i musimy wyciągnąć z tego wnioski, żeby to naprawić. Prosta sprawa filozoficzna.
Głos jeszcze dokończę tylko. Ja nie mówię, że nic się nie stało. Trzeba wyciągnąć wnioski, ale nie ferować wyroków i nie oskarżać tutaj dyrektora za to, że jemu się chce, że, że, że coś robi. Jeżeli system jest nieszczelny czy coś innego, no to proszę bardzo przeanalizować to wszystko, a nie dwie godziny debatować na ten temat. Jakbyśmy nie mieli ważniejszych spraw. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę pana dyrektora, żeby odpowiedział na pytania zadane i potem pan prezydent zakończy, mam nadzieję. Bo były pytania, prośba o odpowiedź od pana dyrektora.
Króciutka odpowiedź na dwa pierwsze pytania odpowiedziałem w moim przydługawym, jak pan przewodniczący zauważył, wystąpieniu. Jeśli chodzi o trzecie pytanie odnośnie szkół, cieszyłbym się bardzo, gdyby wszystkie szkoły w Koninie mobilizowały swoich uczniów, żeby czuli tożsamość ze swoją placówką. I jeszcze chcę jedno dodać. Myśmy czasami wspierali projekty przedszkoli i innych szkół i one wygrywały. Nie tylko dla siebie. Dziękuję bardzo.
No, potraktujemy, pan dyrektor widocznie tak chciał odpowiedzieć. No, no to poproszę jednak ad vocem Joachim Sikorski.
No nie, bo pan dyrektor, nie, nie zgodzę się. Uważam, że nie odpowiada na pytania. Czy uważa pan, to jest moim zdaniem można na to pytanie odpowiedzieć tak, nie. Czy uważa pan, że kiedy wszystkie szkoły w taki sam sposób, jak w pańskiej szkole, mobilizowałyby swoich uczniów do tego, żeby oddały głos na konkretne projekty, to czy szkoła, która ma dwieście uczniów, ma szansę wygrać projekt ze szkołą, która ma tysiąc pięćset, tak czy nie? Czy uważa pan, że tak wygląda rzeczywistość?
Tak, i są na to dowody. Myśmy takie szkoły i przedszkola wspierali, mówiłem przed chwilą.
No, dobrze, dziękuję. Dziękuję, wiem już wszystko.
Dziękuję. I pan prezydent, mam nadzieję, na zakończenie, Piotr Korytkowski.
Natomiast to jest po naszej stronie. Po drugiej stronie, czyli osób głosujących, ja widzę pewne nieetyczne, i to bardzo delikatnie powiem, nieetyczne zachowania. I z tym już w tym momencie jest problem, bo my mamy Jeszcze jakieś takie chyba z poprzedniego systemu przyzwyczajone, przyzwyczajenia. Proszę Państwa, świat demokratyczny funkcjonuje na zasadzie oświadczeń i oświadczenie obywatela, człowieka, który bierze udział w procesie demokratycznym poprzez głosowanie, poprzez e, oświadczenia swoje związane z uzyskaniem jakichś zaświadczeń z urzędu e, czy z innych instytucji, e, dla niego jest to świętość. I nie ma pokus, że e, ja złamię przez to prawo. A u nas jednak w Polsce wychodzi na to, że jesteśmy w dalszym ciągu jeszcze oparci o zaświadczenia, czyli z urzędu musi być po prostu pieczątka. Każdy, to jest proces, którego trzeba uczyć. Każdy ponosi odpowiedzialność za swoje czyny. Nieetyczne zachowania, jeżeli takie były, Państwo mówicie, że były, to będziemy, myślę, przy promocji budżetu, konińskiego budżetu obywatelskiego, musieli też położyć nacisk na to, aby napiętnować potencjalne takie możliwości, jeżeli będzie to możliwe w kolejnej edycji budżetu.